Cześć. A dzisiaj mam dla Was konstrukcję firmy Fana od widza Rafała. Dzięki wielkie przesyłka. Tę wkładkę dostałem rozebraną i jest film parę tam odcinków temu ze składania tejże konstrukcji. A dzisiaj spróbujmy ją zaatakować wytrychem i otworzyć. Konstrukcja stara, leciwa. Pamiętacie, że... A ci, co nie pamiętają, może sobie obejrzą, znajdą. A może uda mi się tutaj to jakoś tam już pokazać, kto wie. Ten zamek ma dwa piny zabezpieczające, które wcisnęliśmy sobie tam z tyłu. I cóż, ciekawy jestem bardzo wielce, jakież to cudeńko, cudeńko, jakież to opory to cudeńko nam sprawi problemy. Na razie patrzę, ten napinacz, jak sobie wybrałem ten napinacz, on się tu trochę ślizga. No nic. Spróbujemy mimo wszystko. Myślę, czy rejka, czy... Zaczniemy od rejka, czy od wytrychu pojedynczego? Może od pojedynczego. Takiego o. Zamek jest dosyć stary. A z tyłu pogadał. Dlatego też to, że są jakieś piny zabezpieczające, no to było zaskoczeniem małym. O, coś mi tu powyskakiwało. Dobra, jeszcze raz. Uh, i wytrych wyskoczył. Wytrych napinacz. Od góry sobie napnijmy, jest dużo miejsca. Myślę, że to będzie lepszy pomysł. Tu ładnie pykła. Drugi, trzeci jest chyba ciśnięty. No i o tak, z tyłu tam jeszcze jedna sztuka nie chciała się, nie była ustawiona.
O, dobra, otwarty. Więc konstrukcja niezbyt trudna. Hmm, zaraz sobie może ją jeszcze wypatroszymy. Aczkolwiek to było to na filmie poprzednim składane, więc nic tu się nie zmieniło. Ale zanim to zrobimy, spróbuję, ewentualnie zrobimy, jak się uda zrejkować, o taki układ zawrzyjmy. Jak mi się uda zrejkować, powiedzmy w jakąś tam do minuty, no to, no to spróbujemy, spróbujemy to, spróbujemy, to to wypatroszymy, a jak nie, to nie. Dobra, zobaczmy, co będzie. Liczę na te piny zabezpieczające, no ale się przeliczyłem. Dobra, słowo się rzekło. Trochę myślałem, że nie będę musiał. No ale spokojnie, Rafale, jak będziesz chciał z powrotem zamek, to rzecz jasna. Dajesz znać, ja go składam i ci odsyłam, lub odeślę ci tak, jak ty mi przysłałeś rozłożonego. Zobaczymy. Jak będziesz tam już chciał, wolał i tak dalej. Daj znać. Tak czy siak, dzięki wielkie za konstrukcję. Ja ją rozłożę, bo wiem, że nie wszyscy, nie wszyscy oglądali poprzedni, poprzednie moje zmagania z jego składaniem. A to jest dość, bywa interesujące, no co tam w środku siedzi. Zwłaszcza, że wspomniałem o tych pinach tak zabezpieczających. Chyba tutaj mi to nie wejdzie. Pamiętam, nie pamiętam. A wejdzie, piknie jest. No to git. Zdejmijmy sobie tutaj ten pierścień. Chodź. Chodź. Dobra. Co to jakoś od, od dupy strony robię, skoro tu mogę zaczepić i, i szarpnąć czymś. No chociaż może nie tak od dupy wcale. Takie życie. No, tu się nie zamknęło. Ja zawsze mam problem z tymi pierścieniami. Zegarami innymi. O, stop, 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 coś tutaj wezmę. O, właśnie. Stójcie. No, no, jest narzędzie. Można? <laughs> Można. Dobra.
Teraz to już zejdzie łatwo. Czy pierścień mamy? No nie, no come on. To zdjęte. I teraz spatroszymy sobie wkładeczkę. No może nie wkładkę, ale taki zamek budowy taki sam jak wkładka. Wyjmiemy sobie tą moją mm, stopę. Teraz te piny tutaj nie powinny mi wypaść, a to powinno ładnie wyjechać. I teraz powinniśmy mieć wszystko po kolei. Pyk, pierwszy pin. Widzimy zabezpieczający. Już go, już go. O, czekajcie, tu świecę w ogóle. No teraz świecę. Tutaj jest zwykle coś mi tu nie może pograć. Coś tu się klinuje. Oczywiście nie może być za letko w ciężkim czołgu. Spróbujemy sobie to kopytko włożyć od tyłu. O, przytrzymamy sobie te wszystkie piny, które tam są. Nie wszystkie. Dobra. I uwaga. Teraz ten pierwszy powinien wyjść. Wyskoczył. Łapmy go. Taki grzybek. Ja już pokazywałem te grzybki. Mm. Więc nie będziemy... Znaczy obejrzymy je sobie, ale już bez y, jakiegoś długiego omawiania. What? Gdzie panie się porobiło? Zamek ten też już był, ale Rafał właśnie tutaj nalegał na atak pikowaniem, pikowaniem, atak wytrychami, no to już właśnie będzie miał okazję obejrzeć. Drugi grzybek, taki, który znany już był z tej, tego filmu z rozkładania. No i reszta to już są piny, yy, piny zwyczajne. Skąd ja to wiem? No bo rozkładałem ten zamek. Trochę myślałem, że te piny mm, te, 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 te zabezpieczające mi tutaj, no co tu nie chce wyjść, coś tu mi się, no widzicie, nie ma, nie, jednak nudy nie ma. Myślałem, że te piny zabezpieczające jednak trochę większy opór dadzą i na rejka. Z rejkiem tak łatwo nie będzie, jednak się myliłem i to szkoda. Oj, sprężynki, bo te sprężynki mi też tu.
No, choć coś tu się przyklinowało. Życie, życie. Hmm, przy tym wyciąganiu tych pinów spróbujmy. Dobra, jeszcze raz tym, tym kopytkiem się to wcisnąć. Wszystko. Dobra. Coś tu trochę dalej wyszło znowu. Kolejny pin. O, przepraszam. Kolejne dwa piny. Z tym, że jeden z tych pinów to po prostu jest pin. O, nie jeden. Się posypały wszystkie, wszystkie piny, które gadają z kluczem. Także tu je mamy, tu je mamy, tu je mamy, tu go mamy i tu go mamy. Taka fuszera na koniec bajki. Jeszcze jeden pin został. Ciśniemy go i powinniśmy wyjąć wkładeczkę. O, już właśnie cylinderek wyszedł. Pin zresztą też. I sprężynki. Mamy wszystkie? Nie, jedna tam postanowiła jednak zostać jeszcze. Pomóżmy, pomóżmy jej. I już, dobra. Wszystko wyjęte. Wkładka wypatroszona po spikowaniu. Hmm, tak jak mówiłem, pinów zabezpieczających sztuk dwie. Sprężynki raczej jednakowe wszystkie. I cóż, taka tylko yy, taki mały niesmak, że te piny grzybkowe nie stawiły tutaj oporu przed rejkowaniem. Trochę na nie liczyłem. Dobra, to tyle. Tak to wygląda. Dzięki wielkie za materiał. Jak mówię, był zamek składany, ale już go postanowiłem wypatroszyć. Zresztą taki był układ, tak? Myślałem, że rejk mnie tu uratuje, jednak nie, że te piny. Ale też nie wszyscy widzieli ten film, więc tym razem, tym razem, teraz mają całościowy pogląd na wkładkę. Stara, solidna, jednak niezbyt odporna na atak wytrychem. To tyle na dzisiaj, dzięki. Cześć.